Dzisiaj na scenie Raciborskiego Centrum Kultury zagościły dawne instrumenty. Dzieci z raciborskich podstawówek mogły wysłuchać koncertu umuzykalniającego prowadzonego przez Franciszka Borysowicza, raciborskiego muzyka i pedagoga. Bohaterami koncertu umuzykalniającego tym razem były flet i klawesyn. Zaproszeni artyści na scenie Raciborskiego Centrum Kultury zagrali na dawnych, oryginalnych instrumentach pochodzących z XVII wieku.
Koncerty umuzykalniające to jest taki cykl spotkań z muzyką dla najmłodszych, ale nie tych zupełnie najmłodszych, bo to są uczniowie klas od 1 do 3 raciborskich szkół. I to oni tutaj raz w miesiącu przychodzą w ciągu roku szkolnego, żeby właśnie dowiedzieć się więcej o tym, o czym jest mowa podczas danego koncertu.
Prowadzący koncerty niezmiennie od ponad 40 lat wpaja młodym słuchaczom nie tylko umiłowanie do dobrej muzyki, ale również kulturę muzyczną. Natomiast każdy koncert jest inny.
Zawsze danemu koncertowi towarzyszy inny bohater muzyczny, zapraszani są inni goście, ale niezastąpioną postacią w tych koncertach umuzykalniających jest pan Franciszek Borysowicz, który od 42 lat prowadzi te koncerty i prowadzi je w sposób niesamowity. Można się naprawdę bardzo dużo rzeczy dowiedzieć. Robi to w niesamowity sposób, tak żeby tą uwagę tego młodego widza zainteresować, przytrzymać i naprawdę widać, jak te dzieci, zwłaszcza jak chodzą już drugi, trzeci rok, jaką mają wiedzę muzyczną.
Obcowanie z kulturą od najmłodszych lat przynosi pozytywne efekty.
W ten sposób my sobie też wychowujemy takiego młodego odbiorcę kultury, który po pierwsze przyjdzie do tej pięknej sali widowiskowej, będzie już ją znał, a później może przyjdzie z rodzicami na kolejne koncerty i już jak będzie starszy i wyjdzie do filharmonii na przykład, będzie rzeczywiście wiedział coś więcej o tym, czego słucha. Myślę, że to jest taka wiedza, która również niejednemu dorosłemu by się przydała, więc może w przyszłości coś takiego zorganizujemy dla dorosłych słuchaczy.
Podczas koncertów najmłodsi nie tylko zdobywają wiedzę o muzyce, ale również mogą nauczyć się, jak zachować się na widowni podczas takich wydarzeń.
Niesamowite koncerty, w których panuje bardzo fajna energia. Pan Franciszek też uczy dzieci, że należy artystów nagradzać brawami. I uczy również tego, kiedy należy być spokojnym, a kiedy rzeczywiście bardziej żywiołowym. Dzieci przychodzą elegancko ubrane, z kwiatami, które później wręczają i artystom, i panu Franciszkowi. Także to jest naprawdę cała taka kultura bycia w centrum kultury, a nie tylko odbiór muzyki. Także te koncerty są naprawdę niezapomniane, a do tego gościmy fantastycznych artystów.
Koncerty umuzykalniające są finansowane ze środków Urzędu Miasta Racibórz.